Mamy przyjemność dzisiaj wręczyć nagrody Odblaskowa Firma. Zanim jednak zaczniemy wręczanie naszych nagród, chciałbym dosłownie w dwóch zdaniach powiedzieć kilka słów o kampanii Odblaskowi.pl. Kampania Odblaskowi.pl w tym roku, czyli kampania 2013, odbywała się w 20 miastach, czyli mieliśmy 20 eventów. Podczas tych 20 eventów rozdaliśmy blisko 40 tysięcy opasek odblaskowych. Te opaski były rozdawane podczas tych naszych imprez również w dziesiątkach szkół podstawowych uczniom tych szkół. Kampania Odblaskowi.pl to ponad 10 tysięcy kilometrów przejechanych odblaskowym patrolem. To 3 miesiące ciężkiej pracy i rozdawania, i ciężkiej pracy i współpracy z młodzieżą w uświadamianiu tych najważniejszych potrzeb w poruszaniu się, bezpiecznym poruszaniu się na drodze. Szanowni Państwo, postanowiliśmy wyróżnić dwie firmy w tym roku, które w szczególny sposób zasłużyły się na rzecz promowania tych postaw bezpiecznego poruszania się w ruchu drogowym. Chciałbym serdecznie zaprosić na środek pana Michała Mokwę, przedstawiciela firmy Eltrans. Panie Michale, witam serdecznie. Mogę prosić? Ta pierwsza. To jest ta pierwsza. Panie Michale, serdecznie gratuluję. To wyróżnienie to jest wyróżnienie dla firmy, dla spółki Eltrans, opolskiego dealera marki Hyundai, która już po raz czwarty z rzędu wspiera nasze działania. Firma Eltrans od początku kampanii jest z nami, jest na każdym kroku naszej kampanii i dlatego serdecznie chcielibyśmy jej podziękować. Jeszcze raz dziękuję. Szanowni Państwo, i drugie wyróżnienie. Wyróżnienie szczególne z tego względu, że następna firma w dosyć poważny sposób zaangażowała się w nasze działania. Do tego stopnia, że swoje założenia tej kampanii wcieliła w całej swojej firmie. Zapraszam serdecznie panią Klaudię Kowalczyk z firmy Carefleet. Firma Carefleet w tym roku została tytularnym partnerem naszej kampanii. Pani Klaudio, serdecznie gratuluję. Proszę bardzo. Serdecznie dziękuję i gratuluję Państwu i bardzo dziękuję za to zaangażowanie i wsparcie naszej kampanii. Mam nadzieję, że to wsparcie będzie również w przyszłym roku. Szanowni Państwo, z naszej strony to tyle. Ślicznie dziękujemy. Bardzo nam było miło i do zobaczenia za rok.